Nazywam się Agnieszka i od czterech i pół roku mieszkam we Francji. W Polsce byłam nauczycielem matematyki. Tutaj zaczęłam nowe życie i jestem opiekunem medycznym. Dzięki Małgosi i jej szkole I B U doszkalam swój język, swój warsztat, żeby móc w przyszłości może zmienić zawód. I dzięki szkole I B U mam dostęp do platformy, na której mogę znaleźć właściwie wszystkie tematy, które, które mnie interesują. Na tej platformie dużo rzeczy można znaleźć. Właściwie to, czego potrzebuję, no jest szansa, że tam znajdę. I są teksty, są nagrania, są dialogi, tematy są, tematy są przejrzyste. Jest tam i dział czysto techniczny, czyli odmiany czasowników, nawet piosenki. Platforma jest bardzo przejrzysta i, i ciekawa. Tematy są ciekawe i dostosowane do poziomu ucznia.